Siemanko, moi drodzy, dzisiaj jest kolejny dzień. Robimy kolejnego takiego mini vloga. Bierzemy mini turbo Skodę, nie? I lecimy na kolejny trening, także życzę miłego oglądania, łapkę, subik, koment i bawmy się dobrze. Widzimy się na miejscu, moi drodzy, bo jestem już spóźniony znowu, standardowo. No nic nie poradzę, lecę. Ale przecież nie byłbym sobą, jakbym wam nie pokazał. Czekajcie. O. Nie byłbym sobą, jakbym wam nie pokazał, jak odpala ten turbo wariat, nie? No to let's go. O, nie no, gada. Jak gada, to nie jest kawał dziada, jadę. Widzimy się na miejscu.
Powiedziałem mi.
Dobra, ja już jestem, tu dzisiaj ćwiczymy. Dzisiaj mam trenera, ale wam go nie pokażę. Ale on będzie mnie prowadził dzisiaj, także zabieramy się za rozgrzewkę. I lecimy z tym, nie? Jacku!
Lecimy.
Tak jest! Ogień!
Czekaj go postaw, w krzaku tak.
Rozgrzejemy się. No ja wiesz, ja też nie chcę, żeby się słońce gubiło, nie?
Właśnie i tak, żeby patrzył tak.
Szybka rozgrzeweczka, jak ty mówiłeś?
Pajacyki, dwadzieścia sztuk.
Czekaj, ja nie wiem, czy ja umiem pajacyki robić.
Takie umiesz pajacować na pewno.
Pajacuję, a ja lubię pajacować.
<laughs> Pajacowali na W F-ie całe życie. Monika nas nauczyła pajacowania. Później zrób sobie, wiesz, na przemian, tak?
Dobra.
dwadzieścia razy.
Ale <laughs> jestem sztywny!
Pyk, pyk.
Ja pierdolę!
Staraj się rozkrok robić pełny przy tym.
O, przeskoki takie.
O właśnie. Pyk. Pyk, cyk. Później sobie w miejscu zrób te wyrzuty, na przykład albo okrążenia, czy, czy wyrzuty sobie zrób.
Czekaj, ramiona troszkę jeszcze.
O, i fajnie jest później, jak robię wymach do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Tak po, nie wiem, sześć razy na nogę. Też często też w ogóle rozgrzewam to rano zawsze. To ćwiczenie robię, to na oliwia stawy strasznie, nie? Później strzela w łokciach.
Czy ja o coś takiego, wiesz? Chodzi.
No, to też jest coś na podobie tych ćwiczeń właśnie, nie? Ruszasz się łokciami. Rób pełen sobie zakres taki fajny.
Na rozgrzeweczkę wrzucimy jakąś muzyczkę. Dobra. Rozgrzany już lekko. Zaczniemy tę pierwszą serię. Coach mówił, że mam zrobić pięć podciągnięć. Najpierw, nie? A później kolejne pięć z nogami do góry.
Później z nogami. Z nogami.
Także przestawiam myka tu. O, tu.
Będzie trochę hałasu, bo wiatr wieje, dzisiaj jest pogoda do niczego. No ale nic. Pierwsza seria, lecimy. Pięć zwykłych.
No.
Ale jak wysoko tu ten drążek jest, ty.
No jest, jest. No do obrotów fajnie. I nogi. Spróbuj nogi, nawet podkurczone jak na początek, nie?
Spokojnie, pięć. A to od razu chcesz?
No najlepiej od razu, ale jak nie, to zrób sobie właśnie chwilę przerwy.
Dobra, to od razu, ja słucham, słucham trenera.
Zrób sobie chwilę przerwy. Wiesz, ja ci mówię, jak ja robię, ale...
No tak, ale ty już jesteś wprawiony, nie?
No, może się tu czuć zmęczony mocno teraz. Staraj się cały czas utrzymywać nogi zgięte, nawet jak jesteś na dole.
A, w ten sposób.
No i cały czas, albo chociaż podkurczony do klaty, zgięte. O, w ten sposób chociaż. To już brzuch jedziesz.
Ale ja zrobię trzy.
No i dobrze. Dobre trzy.
Dobra. Odpoczynek, czekam na kolejną serię. Śmieszną, ale jest. Do zobaczenia zaraz. Okej, druga seria, zmieniamy chwyt. Tak będzie mi łatwiej.
O, i jedziesz. Dawaj.
Ale będzie hejt.
Pompa.
Będzie hejt. Ale pompka też. Dobra. Let's go, seria trzy. Łapa siedzi. Kurwa, jest ta łapa jeszcze, ci powiem. Trochę tam zostało tej ręki.
Dobrze.
O, ciężkie pięć.
Ale takie porządne.
Co?
Porządne takie.
Taki hio, nie? Trzecia seria musi być porządna, powolutku. Nie śpieszymy się, odpoczywamy. Seria numer cztery, za chwilę. Trzecia, czwarta seria pompek, znaczy podciągnięć. Od razu po tej serii idę na pompeczki. Zrobimy może z dwanaście albo więcej, zobaczymy. Postaramy się zrobić piętnaście. Trzymajcie kciuki, ja lecę. Chuja. Cztery, nie mam siły na te podciąganie, muszę to potrenować. Lecę.
Dwa. piętnaście. Żeby progres był. To teraz wjedziemy na dipy. Ale bark poczułem na tych pompkach.
No czuć, jak masz coś z barkiem, to czuć.
Nie. Muszę odpocząć. Strasznie bark mnie zabolał. Kontuzja się odzywa. Niedobrze. Wiecie co, jednak nie będę łączył pompek z dipami, ponieważ po pompkach boli mnie bark, więc zrobimy najpierw trzy seryjki jeszcze po piętnaście pompek. Później pójdziemy na dipy. Zrobimy później trochę brzucha, a na koniec może drabinkę. Sobie poprzechodzimy jak małpka. Zobaczymy, no ale lecę pompki. Nic nie widziałem, kaptur mi zasłaniał. piętnaście było? Było. To jeszcze tak musimy zrobić o, dwa razy po piętnaście. I co? I przejdziemy na dipy. Dipy mamy wąsko, ale mam nadzieję, że uda się je zrobić. Chociaż dwie serie. Jak bark pozwoli, tak będziemy robić. No nic, ja odpoczywam. Wy w tym czasie możecie zostawić łapkę, napisać komentarz i oczywiście subskrypcję. A ja odpocznę i katuję się dalej. Także zaraz jestem. No nic, seria numer cztery pompki. Kończymy pompki, lecimy dipy. Wszyscy razem ze mną, bo ja już pompę mam, także piętnaście. Let's go! dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Uff. piętnaście szalonych pompek. Następna seria będzie z dipów. O, tam trener świruje, zobaczcie. Pompki na staniu na rękach. Też tak będę robił, tylko jeszcze rok czasu. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, zaczynamy dipy. Zaczynamy dipy, także trzymajcie kciuki. Bo ja nie trzymam. Uff. Jest w ogóle ciężko wskoczyć na to, nie?
Wysokie, no.
Raz. Dwa.
Dawaj.
Chyba po sześć. Albo po siedem.
Dawaj, siedem.
Po siedem na serię. Ale jestem słaby ty po tym. A tyle słodkiego, co ja zjadłem.
Słodkie ci siły nie da.
No, słodkie, bo żona trzydziechę miała. Dobra, pierwsza seria siedem, druga też będzie siedem. Gadu, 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 a tu seria dipów czeka, nie?
Jo. Buły stygną.
Tak, muły stygną. <laughs> siedem. Uuu. O, siedem, ale, ale takie wyciągnięte mocno. <laughs> No nic. Czekałem na serię numer trzy. Co ja będę się rozwijał. Amator, jak widać, nie? I lekko to też widać, no. Dobra, i tak sobie poobcinam te filmy. Lecimy z serią numer trzy. To będzie trzy. trzy. O, już ciężko jest. Powiem ci, na prawą rękę już jest, już jest koniec, nie?
Na trzeciej bym stanął.
Ja też chyba. O, już nawet nie prostuję łokcia, nie? O! Nie. Oszczędzajmy rękę, póki jeszcze działa. Seria numer trzy. Była chyba serią zakończeniową dipy. Teraz przejdziemy na drabinkę. Tam za mną tą. Będziemy jak małpa chodzić. Po drabince, nie Jacek?
Uj.
Próbujemy. A może idę... Nie, nie, poczekam w sumie. Nie bądź wyrywny. Poczekaj. Was ściemniał. Przejście po drabince się udało, ale kamera się przewróciła, także wam tego nie wrzucę. Dobijamy i spadamy.
Dawaj, sieda.
Nie, dobra. To już fajrant. Moje ciało mówi nie! <laughs> Hehehe. Kończę. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że się podobało, a jak nie, to nie. Jak tak, to super. Jutro będzie może vlog z meczyku, także powodzenia, moi drodzy. Trzymajcie się zdrówko. Ja się zwijam do moich dzieciaków. Pozdro. Już dojechałem do domu, wychodzę właśnie z auta, moi drodzy. Taki ten, taka mnie refleksja wzięła, nie? Chciałbym, żebyście tak jednak nie brali na poważnie tych filmów, wiecie? Bo ja jestem amatorem, w ogóle zaczynam cokolwiek robić, żeby się ruszać, żeby polepszyć swoją kondycję i w ogóle, bo jestem trochę, że tak powiem, zapuszczony.
Miło by było, jakbyście tam zostawili jakieś komentarze, wiadomo, nie, nie nalegam, ale fajnie by było. Też jakbyście jakiś pomysł może na jakiegoś fajnego vloga podrzucili, to też bym może coś spróbował nagrać, nie wiem. I ten, i co ja miałem powiedzieć, no. Wiadomo, te ćwiczenia nie są wykonywane jakoś w stu procentach zajebiście super. No bo tak jak mówię, ja jestem amatorem, nie jestem jakimś tam, kurwa, wiecie, zawodowcem. Bawię się tym, sprawia mi to frajdę. I to jest najlepsze, także... No nic, lecę do ciaków, trzymajcie się, pozdrawiam was i życzę miłej niedzieli, bo nagrywam to w niedzielę. I może dzisiaj jeszcze wleci. No to całego tygodnia wam dobrego życzę. Pozdrówki, byki. Tak na poważnie. Siemanko.